Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Dobre widowisko ze sporą ilością bramek zobaczyli kibice w Mroczeniu. W spotkaniu drugiej kolejki rozgrywek piątej Ligi Wielkopolskiej Orzeł Mroczeń pokonał Raszkowiankę Raszków sześć do trzech. Już do przerwy zawodnicy trenera Marka Wojtasiaka prowadzili cztery do jednego, jednak mimo to szkoleniowiec miał sporo uwag do gry swojej drużyny.
No rzeczywiście, ja już w przerwę zawodnikom powiedziałem, że mimo że prowadzimy cztery jeden, to nie jestem zadowolony z ich gry. No i to się potwierdziło po przerwie, gdzie te pierwsze dziesięć minut, piętnaście, oddaliśmy inicjatywę, straciliśmy dwie bramki i przeciwnik się zbliżył na jedną bramkę. Było widać dziś doświadczenie też u niektórych naszych zawodników, to zaprocentowało kolejnymi bramkami, bo po ładnych akcjach strzeliliśmy bramki. W sumie no, z wyniku jesteśmy zadowoleni, bo są trzy punkty, sześć bramek. O gorzej o tych sytuacjach mogę powiedzieć, które, po których przeciwnik strzelił bramkę. Czyli co, bo nie jestem zadowolony tu z dyspozycji drugiej linii, bo to było, hmm, powinno być lepiej. Natomiast yy, mamy w tej chwili, mamy w tej chwili większą ilość zawodników i możemy uzupełniać ten skład i, i to cieszy. W, w sumie uważam, że jesteśmy no, zwycięzcami, bo strzeliliśmy więcej bramek, ale yy, chciałem powiedzieć, że zasłużenie żeśmy wygrali, bo tych sytuacji bramkowych jednak stworzyliśmy więcej. Oni wprawdzie raz w słupek, my też chyba dwa razy do przerwy mieliśmy sytuację, no ale trzeba strzelać bramki, bo ten, kto nie strzela, ten nie wygrywa.
Hat-trickiem w tym spotkaniu popisał się Marcin Górecki, który zaczyna swój marsz po kolejną koronę Króla Strzelców. Po jednym trafieniu dorzucili także Rafał Janicki, Bartosz Moś i Łukasz Gajewski. Dla Raszkowianki trafiali w tym meczu Damian Spaleniak, Piotr Walczak i Jakub Borecki. Mimo porażki trzeba pochwalić zespół z Raszkowa, który prowadził otwartą grę i postawił rywalom ciężkie warunki, jednak z punktu widzenia szkoleniowca Remigiusz Wojtczak nie może być zadowolony, bo mecz przegrany.
Jeżeli patrząc pod kątem kibica, to spotkanie było, uważam, bardzo fajne, bo obfitowało w sytuację. Były słupki i poprzeczki, padło dziewięć bramek. Myślę, że widowisko jak na, na tym poziomie było dobre.
Liderem rozgrywek piątej ligi są Wilki Wilczyn, które podobnie jak Odolanowia zanotowały w dwóch meczach dwa zwycięstwa.